Kochani bracia i siostry, na wstępie zobaczyliśmy migawki z dziesięciodniowej pielgrzymki śladami świętego Patryka. Zapraszam teraz do zobaczenia bardziej obszernych relacji ukazujących piękno Holandii, Szkocji, Irlandii, Walii i Anglii. Najpierw zatrzymujemy się w Amsterdamie, stolicy Holandii, liczącej ponad 1 milion mieszkańców. Idąc ulicą Czerwonych Świateł, wzdłuż kanału przecinającego miasto, patrząc na witryny budynków, dostrzegamy ogromne zepsucie społeczeństwa. Wielkie bogactwo materialne doprowadziło do ubóstwa duchowego wyrażonego brakiem jakiejkolwiek wiary. Pozamykane kościoły oraz tłumy znudzonych ludzi akcentują jedynie hedonizm. W centrum miasta, na placu Dam, stoi ogromny pomnik narodowy, wokół którego toczy się życie kulturalne stolicy. Powierzchnia Holandii liczy niewiele ponad 41 tysięcy kilometrów kwadratowych, a mieszka tutaj prawie 16 milionów mieszkańców, co sprawia, że jest to najgęściej zaludniony kraj na świecie, a zarazem najbardziej zurbanizowany. Stopa bezrobocia wynosi tutaj około 4%.
Przeciętna długość życia liczona jest na około 78 lat, co stanowi najwyższy wskaźnik na świecie i jest dowodem wysokiej jakości warunków egzystencji w tym kraju. U podstaw dobrobytu leży historycznie intensywne i wyspecjalizowane rolnictwo oraz działalność handlowa. Holandia pozostaje pod wpływem Oceanu Atlantyckiego. Ma klimat umiarkowany morski, charakteryzujący się średnią roczną temperaturą około 10 stopni Celsjusza oraz znaczną wilgotnością, zmniejszającą się w miarę oddalania się od wybrzeża. Granica między lądem i wodą jest tu całkowicie sztuczna. Fakt położenia wielkich obszarów terytorium poniżej poziomu morza oraz brak form ukształtowania terenu utrudniających wtargnięcie wód morskich leżą u podstaw wspaniałego, urozmaicającego krajobraz systemu grobli, tam, kanałów i śluz. Płynąc przez całą noc luksusowym promem dosięgamy brzegów Szkocji, która wchodząc w skład Wysp Brytyjskich na południu graniczy z Anglią. Terytorium Szkocji sięga archipelagu Hebrydów na zachodzie, a Szetlandów na północy. Szkocja to bogactwo narodowych symboli, od kilc, czyli szkockich spódniczek, poprzez kobzy oraz haggis, czyli szkockich potraw z baranich podrobów i słynną na całym świecie whisky. Inną charakterystyczną dla Szkocji tradycją jest golf, którego początek sięga średniowiecza, gdzie pasterze uderzając podawali do siebie owcze łajno. Newcastle to port, do którego wpłynęliśmy oraz pierwsze miasto, które nawiedzamy na ziemi szkockiej. Jest niedziela. Na ulicach wielki spokój. Odwiedzamy katedrę, w której wierni uczestniczą w nabożeństwie eucharystycznym obrządku anglikańskiego. Niemal wszędzie spotykamy ozdobne kwiaty, które tworzą swoiste budowle, przysłaniając szarość całego miasta.
Nam Newcastle kojarzyć się będzie zawsze ze słynnym zespołem piłkarskim Szkocji. Jadąc do Edynburga, czyli stolicy Szkocji, zatrzymujemy się przy ruinach rzymskich, gdzie już w II wieku wojska Cesarstwa Rzymskiego, docierając aż do Wysp Brytyjskich, zakładają tutaj ogromne fortece. Ponad metrowej grubości mury chronią to miejsce przed nieprzyjacielem. Ruiny te ukazują ogromną potęgę Rzymian, którzy w tym miejscu stworzyli niemal całe miasto z brukowanymi ulicami, a pośród domów stanęły również pogańskie świątynie. Obraz Szkocji kojarzony jest z wieloma zamkami, gdzie niegdyś ludzie znajdowali schronienie, szczególnie w zmaganiu się z mocarstwem potężnej Anglii. Zamki te mają swoje zbrojownie, a obecnie służą również jako sale balowe z okazji uroczystości ślubnych. Aby zamkowe fortece były bardziej bezpieczne, wykorzystywano niegdyś przypływy i odpływy wód Oceanu Atlantyckiego. Oto przed nami dziwne zjawisko, wieczorny przypływ wody, który stanowi naturalną fosę, gdzie dopiero rano na skutek odpływu droga będzie przejezdna i otwarta dla odwiedzających zamek na wyspie. W Edynburgu, stolicy Szkocji, wita nas spoglądający z pomnika Walter Scott. Urodził się tutaj w 1771 roku. Uważany jest za jednego z największych pisarzy szkockich, dla nas znany głównie jako autor poematu Ivanhoe. Edynburg jako stolica i wizytówka Szkocji jest miastem wzniesionym na stokach wygasłych wulkanów. Centrum miasta dzieli się na dwie części. Na północ od zamku znajduje się eleganckie Nowe Miasto, utrzymane w stylu greckiego klasycyzmu, wzniesione w dobie oświecenia. Po przeciwnej zaś stronie widnieje średniowieczne Stare Miasto, a ponad nim góruje ozdobiony malowniczymi wieżami ogromny zamek.
Droga do niego prowadzi przez esplanadę, gdzie od XVII wieku odbywają się wojskowe parady. W zamku znajduje się ekspozycja szkockich klejnotów koronacyjnych, obok których położony jest jakże cenny dla Szkocji kamień przeznaczenia, zwany też poduszką Jakuba. Od IX wieku ten niepozorny głaz służył jako tron podczas koronacji królów szkockich. Najstarszą częścią zamku jest kaplica świętej Małgorzaty, pochodząca z XII wieku. Warownia kilkakrotnie przechodziła w ręce Anglików, po czym wracała pod władzę Szkotów. Z czasem zyskała status najważniejszego zamku Szkocji, pełniąc zarówno funkcję fortecy, jak i królewskiego pałacu. Pośrodku placu stoi niewielka kaplica jako miejsce modlitw dla wszystkich narodów. Poniżej na placu stoi armata, z której każdego dnia hukiem wystrzału określane jest południe. Royal Mile to słynna ulica łącząca zamek z Holyrood, czyli najpiękniejszą ulicą świata. Królewska Mila ma około 1,5 kilometra długości i dalej należy do najbardziej malowniczych zakątków miasta, gdzie oprócz pięknych zabudowań znajduje się pomnik pieska, który przez wierność stał się symbolem stolicy. W całej Szkocji dominuje religia protestancka, gdzie w XX wieku na skutek ogromnego zeświecczenia przepiękne gotyckie świątynie zamieniane są coraz częściej na biura, sklepy oraz na restauracje, w których niejednokrotnie serwuje się również alkohol. Czynne kościoły z ubogim wystrojem oraz figurami Marcina Lutra napełniają refleksyjną melancholią, że sakrum zdąża do profanum całej zachodniej, bogatej cywilizacji.
Miasto Glasgow, nazwane niegdyś drugą metropolią imperium, swoim bijącym sercem uczyniło skwer Świętego Jerzego z imponującą zabudową. Nad placem góruje ustawiona pośrodku kolumna z pomnikiem Waltera Scotta, a wschodnią stronę stanowi przepiękny ratusz otwarty w 1888 roku przez królową Wiktorię. Sfinansowany został dzięki zyskom handlu z koloniami. Glasgow to miasto portowe, gdzie zbudowano jakże słynne statki Queen Mary oraz Queen Elizabeth. Gorzelnia w Glenfieldach jest jedną z 8 leżących wzdłuż rzeki Spey. Założona została w 1887 roku przez Williama Granda. Obecnie już piąte pokolenie kontynuuje tę tradycję. Czas fermentacji trwa około 6 dni, ale tajemnica dobrego smaku leży w kolejnych 8 latach leżakowania. Niedaleko Glasgow znajduje się sanktuarium maryjne w Carfin. Kustosz owego miejsca, obchodzący jubileusz 50-lecia swego kapłaństwa, okazuje nam niezwykłą życzliwość, mówiąc o głębokiej wierze miejscowej Polonii. Przy wejściu do sanktuarium jest tablica z Marią Częstochowską, nawiązująca do tysiąclecia chrztu Polski z napisem Bogu na chwałę, a narodowi polskiemu w hołdzie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Kochani moi, tak wielka radość ogarnia nasze serca, kiedy możemy tutaj, daleko od Polski, stanąć w kościele katolickim, w kościele, gdzie tablicę pamiątkową ufundowali ci, którzy tutaj pracowali, ci, którzy emigrowali z Polski, szukając chleba. Dziękujemy Bogu, że tutaj ta kaplica, ten kościół powstał z miłości ku Matce Najświętszej, jako owoc pielgrzymki do Lourdes. Tutaj pielgrzymując, zostawiamy też cząstkę naszej wiary, aby ta wiara pomagała tym mieszkańcom, tym ludziom, którzy często zagubili się w życiu, aby ich wspomagała w ich drodze do Boga. Prośmy w ich intencjach, ale także wspomnijmy w tym sanktuarium maryjnym o naszych rodzinach, o bliskich. Złóżmy na ołtarzu te wszystkie nasze problemy, aby owoce tej pielgrzymki przemieniły nas, ale także przyniosły radość i pogłębienie wiary w naszych rodzinach, w naszym otoczeniu, w zakładzie pracy, aby nam tej wiary starczało na trudne nasze dni, na zmaganie się z przeciwnościami i pokusami tego świata.
Podajmy sobie ręce, abyśmy byli razem i nie powiedzi serce. Dzielmy się chlebem, dzielmy się niebem, niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi tej ziemi.
Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a anioł stróż tych białych róż, niechaj mu wieniec splata. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata, a anioł stróż tych białych róż, niechaj mu wieniec splata. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Poniżej kościoła zbudowana jest ogromna grota ku czci Matki Bożej Lurdzkiej.
Widzimy również ikonę Matki Bożej Częstochowskiej, która została ufundowana w 1982 roku przez Polaków mieszkających w Szkocji. Jest również tablica upamiętniająca miejsca, gdzie Polacy w bestialski sposób zostali zamordowani. Naprzeciw tego niezwykłego pomnika jest szklana kaplica z wieczystą adoracją Najświętszego Sakramentu, która upamiętnia katastrofę lotniczą nad Lockerbie w Szkocji. Widzimy również miejsce obrazujące objawienia w Fatimie. Jest także niezwykła droga krzyżowa uczyniona w ruinach starego kościoła. Przemierzając ziemię Szkocji, podziwiamy jej górzyste tereny pełne zieleni, a pasące się krowy i owce jakże bardzo wkomponowały się w jej krajobraz. A oto nasz hotel, który wyglądem przypomina średniowieczny zamek pełen labiryntów i niespodzianek. Jadąc Glenmore, czyli Wielką Doliną, oraz przedzierając się przez łąki, gdzie wiatr nigdy nie ustaje, dojeżdżamy do największej tajemnicy Szkocji. Z czterech długich srebrzystych jezior doliny najbardziej znane jest Loch Ness z mieszkającym tutaj potworem. Najwięcej fotografii potwora udało się wykonać na tle malowniczych ruin XIV-wiecznego zamku Urquhart, położonego na skale nad jeziorem, który jest najpopularniejszym miejscem do wypatrywania niezwykłego stwora. Pierwsza wzmianka o nim pojawiła się w VII wieku na kartach biografii świętego Kolumbana. Ponoć w drodze do Inverness, dokąd zmierzał, aby ewangelizować tamtejszych pogan, Kolumban ułagodził bestię, która zaatakowała jednego z mnichów. W 1961 roku 30 gości hotelowych widziało parę garbów tnących taflę jeziora przez około 700 metrów, zanim na powrót nie pogrążyły się w głębinie. W 1980 roku otwarto Loch Ness Monster Exhibition Center, gdzie eksponaty dokumentują liczne widzenia stwora w ostatnich stuleciach.
Badania dźwiękowe przy użyciu najnowszych technologii prowadzone w ciągu ostatnich dziesięcioleci nie przyniosły przekonujących dowodów, lecz trudno zarazem jednoznacznie stwierdzić, że istnienie Ness jest czystą fantazją. Nawet najwięksi sceptycy rzadko opierają się pokusie, by nie zatopić wzroku w czarownej głębi wód, na wszelki wypadek, gdyby coś się pojawiło. Jedną z najbardziej znanych dolin jest Glencoe, czyli Dolina Łez. Jest niezamieszkała i stanowi świetny teren do wycieczek i wspinaczek. To właśnie tutaj w 1692 roku miała miejsce straszna rzeź, której ofiarą padli członkowie klanu MacDonaldów.